Na ile środowisko studenckie jest ważne dla Poznania, to oczywiście najłatwiej przytoczyć przez liczby. Ilość studentów to jest znaczna grupa mieszkańców, użytkowników korzystających z dóbr miejskich. Także można powiedzieć, że to jest także olbrzymi rynek, który funkcjonuje w Poznaniu. Kiedyś Poznańska Uczelnia Ekonomiczna wyliczyła, że roczny obrót tego rynku to jest trzy miliardy złotych, czyli mniej więcej tyle, ile wychodzi, wynosi budżet całego miasta, czyli tyle, ile wynosi budżet Poznania. To pokazuje, jaki element gospodarki miejskiej stanowią dzisiejsi studenci. A też można powiedzieć, że to jest tylko część tej, tego elementu gospodarczego, dlatego że studentem jest się przez kilka lat funkcjonowania na studiach, a później jest się już mieszkańcem Poznania, ale nie studentem. Ale bardzo często jest się dlatego, że się było studentem. Ta kontynuacja występuje i tego oczywiście już żadne obliczenia w tym znaczeniu nie brały pod uwagę. Na pewno środowisko studenckie, ale w ogóle środowisko akademickie jest takim istotnym wyróżnikiem dzisiejszego Poznania. Nie tylko ze względu na wielkość tego środowiska, ale także ze względu na jego prestiż. Dzisiaj trudno sobie wyobrazić miasto, które ma ambicje bycia zauważanym w skali europejskiej, żeby nie było miastem akademickim. Trudno sobie wyobrazić miasto, które chce być nowoczesne, żeby nie miało ośrodka naukowo-badawczego. Trudno sobie w końcu wyobrazić miasto, które chce się rozwijać, żeby nie miało siły przyciągania nowych mieszkańców, młodych ludzi. Poznań to wszystko ma między innymi, a może nawet przede wszystkim właśnie dlatego, że jest ośrodkiem akademickim. No i w tym zawsze momencie pojawia się problem w takim razie, w jaki sposób to środowisko akademickie powinno być reprezentowane, jak powinno wyrażać swój głos, jakimi inicjatywami powinno się charakteryzować, co powinno robić. To, to, to jest niezwykle trudne, dlatego że studenci nie wszyscy są formalnymi mieszkańcami miasta, czyli nie wszyscy są tutaj zarejestrowani jako wyborcy. W zasadzie mogą się zarejestrować, ale wiadomo, że też nie zawsze im się chce. A korzystają z tego miasta, funkcjonują, tworzą to miasto. To jest jakby jeden element. Drugi element to jest oczywiście, nawet gdyby byli mieszkańcami, no to są zarówno mieszkańcami miasta, jak i okolicznych miejscowości. W związku z tym też nie wszyscy muszą być wyborcami w Poznaniu, więc ich głos przedstawicielski, głos wyborczy to jest tylko jeden element ich potencjalnej aktywności. Poza tym także wiemy, że wybory, tak powiem, zawsze kierują się pewnymi regułami demokratycznymi. W związku z tym nie ma w Polsce wyborów, które by wykonywały jakiś środowisk, tak, gdzie by były przedstawiciele środowiskowi, to zawsze przedstawiciele całej grupy społecznej. W związku z tym więc myślę, że to dobrze, że studenci Próbują wypracować, bo chcę powiedzieć, że jeszcze nie wypracowali. To jest jednak ciągle początek. Próbują wypracować swoją formułę przedstawicielstwa, próbują wprowadzać się w dyskurs o mieście. Ja to oceniam bardzo pozytywnie. Co ważniejsze, próbują także realizować pewne inicjatywy. To jest niezwykle pozytywne, bo tak naprawdę głównie w działaniu można przetestować swoje umiejętności, głównie działaniem można przekonać innych do tego, że warto o czymś się razem wypowiadać. Więc myślę, że przed studentami jeszcze wiele zadań. Dobrze, żeby w dyskursie o mieście brali swój udział, zabierali swój głos. Na pewno są dyskusje o strategii. Ja zawsze mówię jedną rzecz, że w ogóle dyskusja o strategii ma e, dziwną cechę. E, naturalną, ale mającą pewne istotne ograniczenia. Zawsze do dyskusji o strategii zaprasza się autorytety. Autorytet ma z reguły to do siebie, że trochę potrwało, zanim się go uzyskało. W związku z tym osoby, które się zaprasza do dyskusji o strategiach, to są osoby z reguły już trochę starsze, bo one dysponują tym autorytetem, osiągnięciami życiowymi. I one bardzo często wypowiadają się na temat tego, co ma być w przyszłości za lat dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. W tej dyskusji z reguły nie ma głosu młodych ludzi, no bo oni jeszcze tego autorytetu nie mają, ich się do tej dyskusji nie zaprasza. Ale to, co będzie za lat dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i więcej, to w dużym stopniu ich dotyczy. I to jest pewien problem w ogóle dyskusji publicznej, że głos o przyszłości rzadko zabierają, częściowo także dlatego, że nie chcą zabierać, że nie czują się jeszcze wystarczająco zaangażowani w życie publiczne, żeby w ogóle ten głos wyrazić. Ale jest coś takiego w ogóle w dyskursie publicznym, że młodzi ludzie rzadziej są zapraszani, rzadziej sami zabierają głos. To jest pewien problem, bo jednak ten głos czy te strategie w dużym stopniu właśnie was dotyczą. Więc ja myślę, że także Rada, Studencka Rada Miasta powinna być takim gremium, które zabiera swój, czy zabiera głos w imieniu środowiska na temat przede wszystkim decyzji strategicznych, przede wszystkim tych decyzji, które będą obowiązywały za kilka czy kilkanaście lat. Tego wam życzę, ale także wam życzę, żeby udało się po prostu w działaniu przekonywać waszych rówieśników, że warto coś razem robić. Dziękuję bardzo.